Siemanko, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj sobie zrobimy prezentację albumu RPA 2010 i obejrzymy sobie go, nie wiem, czy będziemy mogli. Tak, normalnie możemy sobie przewracać kartkami. Tutaj mamy checklistę. Było tak, 250 base card, 25 goalstopperów, star playerów, fans favorite i 25 czempionów. Tutaj dam razem 350 kart. Plus chyba 20 limitek, jeżeli się nie mylę. No i na pierwszy ogień idzie Argentyna, która no wtedy nie poradziła sobie jakoś mega dobrze. Tutaj mamy czempiona Verona, czempiona Messiego, Fansa, Mascherano, Romero, Goalstopper i Star Player Tevez. Tutaj mamy Australię. Australia była bez żadnego, mam nadzieję, że to wszystko będzie widać. Bez żadnego, może troszkę wyżej sobie jakoś wezmę to, poczekajcie. Się poprawię tylko tutaj. I może was wezmę trochę wyżej. Dobra, powinno być lepiej. Dobra, no i tutaj mamy Brazylię też. <clears throat> Jakoś z tego co pamiętam im jakoś super nie poszło. Mieli mega skład, bo Cezar, Lucio, Maicon, Dani Alves, Kaka, Ronaldinho, Robinho, Adriano, więc no skład naprawdę dobry. No i tutaj czempion o dziwo nie był Ronaldinho, a był na czempionie był Kaka i Maicon. Lucio, fans favorite, goalstopper Cezar i Robinho star player. Tutaj mamy Kamerun. W Kamerunie nie było za dużo kart. Tutaj największą gwiazdą na pewno był Eto'o i też miał czempiona. Tutaj mamy Wybrzeże Kości Słoniowej, Yaya Toure, ale wtedy to jeszcze nie była jakaś mega gwiazda. No i Didier Drogba tutaj na czempionie. Mamy Danię. Dania była bez czempiona z tego co kojarzę, zgadza się. Są też Niemcy, którzy odpadli wtedy właśnie z mistrzami świata. Chyba to było w półfinale, o ile się nie mylę. Po bramce Puyola. No i tutaj Lahm i Ballack na czempionach. Mamy całą drużynę England Superstars. Pamiętam, Anglia straciła bramkę? Nie, strzeliła bramkę Niemcom, niezaliczoną, Frank Lampard ładną strzelił i nie zaliczyli. No i tutaj mamy dość cenne czempiony, bo patrzyłem no to na Last Stickerze, jakby w topce jakby zapotrzebowania jest właśnie większość czempionów z Anglii i tam parę limitek jeszcze. Jest Terry, jest David Beckham, Rooney i Ferdinand England Superstar. No i tutaj mamy mistrzów świata z 2010, czyli Hiszpanię.
Nie zapowiadało się na to, ale zdobyli. Na czempionach Xavi oraz Torres. Tutaj mamy Francję. No nie wypał tamtego mundialu na pewno, bo odpadli po kłótniach z grupy bodajże. Jakieś kłótnie były, no ogólnie było grubo. No i co tutaj mamy? Riberiego, Gurkufa na czempionie. Mamy Nicolasa Anelkę, który wtedy wypadł z kadry, bo tam były jakieś kłótnie z trenerem. Sam nie wiem dokładnie, o co tam chodziło. Tutaj mamy Ganę. To był objawienie tamtych mistrzostw, odpadli bodajże w ćwierćfinale? O ile się nie mylę? Tak, w ćwierćfinale, bo w półfinale chyba był Urugwaj, Holandia i Hiszpania, Niemcy. No po ręce Suareza, który wybronił, i potem taki pan z trójką. Nie są tu? Nie ma go, nie trafił. Z karnego mamy Grecję, mamy Szwajcarię, mamy Honduras. Są też Włochy. Tutaj śmiesznie Aquilani. Miał śmieszne zdjęcie, śmieszna fryzura. Z czempionów był Pirlo i De Rossi, czyli jakby dwóch pomocników. Nikogo z ataku nie dali, chociaż też za bardzo nie mieli kogo, jak widzę, tu dać, bo tutaj co był Di Natale, jedyny taki top. No i tak, Cannavaro fans favorit, Buffon goalstopper i Gilardino star player. Japonia jest, w Japonii Nakamura dostał czempiona. Wicemistrzowie świata, czyli Holendrzy. Tutaj czempion Van Persie, Robben, Dirk Kuyt, Stekelenburg i Sneijder. O Jezu, mój królik tu drapie, poczekajcie, nie drap. Nigeria bez czempiona niestety. Tak samo jak Paragwaj, bardzo mała kadra. Portugalia. No i tutaj czempion Deco oraz Cristiano Ronaldo. No i co tu jeszcze mamy? Mamy też Słowację, Słowenię i tu jest Słowacja. Dobrze to jest ułożone w ogóle? Chyba coś mam pomylone. Mucha. Tak, to muszę tu przełożyć. A widzicie, czasami opłaca się sprawdzać album. To powinno być przełożone o tak. Cyk, cyk. O. Po prostu przy wkładaniu pomyliłem od tamtej strony. O, tak, dobra. Co tu mamy? No tutaj Mucha i Hamsik. Jest reprezentacja RPA. Szkoda, że im nie dali czempiona, bo no ogólnie według mnie fajnie by było. Bo jednak było to gospodarz mistrzostw, więc czemu by nie.
No i co tu jest jeszcze? Serbia. W Serbii Stanković na czempionie. Urugwaj. Urugwaj, co dziwne, też bez właśnie czempiona. <coughs> No i, <coughs> przepraszam, Stany Zjednoczone, Donovan dostał czempiona. <coughs> Tak to się prezentuje. No i tutaj co? Tutaj mamy już limitki. Tu jeszcze z Korea Południowa. Tak, południowa bodajże. Tam brakuje mi bramkarz, chyba czempion i ktoś jeszcze. Chociaż nie, z tej Korei chyba nie było czempiona. A może był? Ale to jest w ogóle z dodatkowej, to jest jakby z base kolekcji, ich nawet nie ma w checkliście, więc jest komplecik. No i tutaj mamy limitki, z limitek też dużo mi nie zostało do zebrania, brakuje raz, dwa, trzy. Tutaj mamy Mascherano, tu będzie Messi, Robinho, Kaka, Eto'o, Drogba, Schweinsteiger, Klose, Ferdinand, czyli limitki angielskie również są, John Terry, Beckham, Rooney, tutaj będzie, oj, królik mi ruszył statyw, tu będzie jeszcze Gerrard, o ile się nie mylę, Iniesta, Xavi, Górków, Essien, Cannavaro, Pieniar i Stanković, czyli można powiedzieć, że do takiego typowego kompletu brakuje trzech kart, trzech limitek. No i tutaj mówię, wiem, że jest Korea Północna i Południowa. No z północnej, no to mówię, tutaj brakuje chyba, tak, tutaj brakuje goalstopper i jeszcze jakiś zawodnik chyba na fansie. No i z tej drugiej Korei ona też tam była jakoś dodana czy coś takiego, bo jak sobie zobaczymy tutaj, to nawet ich nie ma właśnie do zebrania, ale tam też był champion, ale to mówię, tak się uda, fajnie by było zebrać, żeby mieć taki komplet, a jak nie, no to życie. Mówię, tutaj mamy Japonię, od razu Holandię, więc no i tak się prezentuje ten album. Dajcie znać, co o nim sądzicie, czy wam się podoba, czy nie. Dla mnie jest to taki, kurczę, oczko w głowie, można powiedzieć, w moich kolekcjach raczej. No bo jeszcze jakieś może euro, coś takiego fajnie, fajnie się zbiera, ale no, Mistrzostwa Świata zawsze jest to fajna opcja do zebrania, no bo jednak Mistrzostwa Świata są co 4 lata, więc jest to coś ciekawego. No teraz można powiedzieć, że tylko Rosję bym musiał zebrać albo kupić, żeby mieć wszystkie Mistrzostwa Świata zebrane, no bo tam z tego co wiem, no to z Brazylii też niedużo mi brakuje, więc myślę, że kiedyś uda to się skompletować. Nie jest to w jakimś super stanie, no ale zawsze, zawsze jest to album. No i teraz każde Mistrzostwo Świata na pewno będziemy zbierać, o to nie musicie się bać. Ja wam serdecznie dziękuję za oglądanie, do usłyszenia, do zobaczenia, dajcie znać, co o tym sądzicie. Mówię teraz też, chciałbym wam powiedzieć, jak wygląda plan kanału. Zaraz zaczynają się wakacje, czyli taki sezon ogórkowy trochę, no bo nic się nie dzieje.
Więc myślę, że będziemy robić sobie jakieś przeglądy moich powtórek, jakichś albumów moich, kolekcji i tym podobne rzeczy, no bo na siłę znowu kupować karty, których i saszetki, których nie będę zbierać, jest to według mnie trochę bez sensu, więc po prostu będziemy sobie zbierać, kompletować to, co mamy jeszcze zaczęte do końca i po prostu jeszcze jakieś powtórki czy coś takiego oglądać. Mało otwierania będzie, ale za to jak zacznie się już sezon tam na Champions League nowe albo jakieś inne karty, no to będziemy sobie zbierać. Myślę, że też jakoś niedługo będą musieli wypuścić albo jakąś drogę do euro, albo po prostu album typowo z euro, więc sobie będziemy zbierać, więc dajcie znać, co o tym sądzicie, no bo no mówię, no teraz wychodzą te superstarsy, jakieś tam skory, nie skory, no ale prawda jest taka, że zebrać taką kolekcję w całości to graniczy z cudem, a znowu jedna saszetka też nie jest tania, bo 16 zł, czy tam 20 bodajże bez Empik Premium, no to troszkę jest niestety, więc żeby zebrać całą kolekcję, to myślę, że lekko 1500 by było trzeba na saszetki dać. O, królik już się denerwuje, że nikt z nim się nie bawi. Więc trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia tym miłym akcentem drapania łóżeczka. Siemaneczko, cześć!